Wyobraź sobie ciszę w królewskim pałacu, tak głęboką, że każdy krok wydaje się echem. Po dziesięciu latach wiernej służby niania księżniczki Charlotte nagle odeszła. Ale to jej ostatni list wstrząsnął całym pałacem i nikt się go nie spodziewał. Francis, jeden z doświadczonych asystentów, szepnął: nie rozumiecie. Ona nigdy nie opuszczała herbaty, spoglądając korytarz, jakby miał odpowiedzieć. Po raz pierwszy od dekady miejsce Marii Teresy Turenne Barało przy okrągłym stole w skrzydle dziecięcym Kensington Palace było puste. Dziesięcioletnia Charlotte siedziała skrzyżowanymi nogami w mundurku, trzymając lalkę, ale nie odezwała się ani słowem. Jej wzrok utkwiony był w krześle Marii. Cisza mówiła więcej niż ktokolwiek w pałacu był w stanie znieść. Maria nie była zwykłą nianią. Była profesjonalistką z Norland, legendarnej szkoły, czy Charlotte od ósmego miesiąca życia księżniczki. Nosiła perfekcyjny brązowy uniform z dumą, nigdy nie podnosiła głosu, nigdy nie opuszczała obowiązków i zawsze przygotowywała pełny plan zastępstw przed wakacjami. Więc gdy zniknęła pewnego czwartkowego poranka, bez pożegnania, bez listu rezygnacyjnego, bez porannego spaceru z Charlotte, personel pałacu był całkowicie zaskoczony. Jedynym śladem jej odejścia była koperta przekazana strażnikowi przy północnej bramie z poleceniem dostarczenia jej osobiście księciu i księżnej Cambridge. Maria opuściła pałac sama, w czarnym taksówce, w zwykłym ubraniu, z małą walizką i przypinką Norland. Jej pokój był nienagannie posprzątany, łóżko pościelone, szuflady puste, nie pozostawiając niczego poza ulubioną książką Charlotte i tajemniczy ogród, oznaczoną płatkiem róży i przywiązaną liliową wstążką, sygnaturą Marii. To zawsze było jej znakiem, że chce, aby Charlotte coś zapamiętała. William przyjął wiadomość spokojnie, ale głos Kate drżał, gdy pytała, czy ktoś już porozmawiał z Charlotte o tym. Nikt jeszcze nie mówił. Zespół prasowy przygotował krótkie oświadczenie: niania Maria bierze urlop osobisty, ale ci, którzy znali ją najlepiej, wiedzieli, że to coś więcej niż zwykła przerwa. Coś się zmieniło i nikt, nawet najbliżsi, nie rozumiał, dlaczego odeszła. Jedno było pewne, niania księżniczki Charlotte po dziesięciu latach zakończyła pracę, a jej ostatni list wciąż czekał na otwarcie. Księżniczka zwykle zjadała wszystko z talerza, szczególnie gdy Maja przygotowywała pudyń osobiście. Tym razem jednak Charlotte tylko wpatrywała się w jedzenie, a potem spojrzała w okno, obserwując krople deszczu spływające po szybie. W pałacu panowało napięcie. Starsza kadra pracująca z Mają przez lata zdążyła zapomnieć, że formalnie była zatrudniona tymczasowo. Nianie z Norland zwykle zmieniają rodziny, pracując w domach królewskich lub u osób zamożnych, ale Maria była wyjątkiem. Zyskała całkowite zaufanie.
Gdy George płakał, to Maria go uspokajała. Kiedy Charlotte chorowała, Maria czuwała przy niej całą noc. Podczas pandemii utrzymywała rutynę i spokój, gdy świat na zewnątrz wydawał się się rozpadać. William kiedyś nazywał ją niezachwianą, ale ostatnio coś się zmieniło. Francis pamiętał to wyraźnie. Maria zaczęła wieczorami chodzić sama po ogrodzie, czasem długo spacerując po zmroku. Stała się cichsza, bardziej zamyślona. Dwa tygodnie wcześniej ogrodnik zauważył coś niepokojącego. Znalazł Maję klęczącą w szklarni, cicho płaczącą za rzędem lawendy. Odrzuciła pomoc, mówiąc, że potrzebuje chwili. Potem otrzepała twarz i wróciła do obowiązków. O swojej rodzinie zawsze mówiła niejasno. Nie miała dzieci ani partnera. Kiedyś wspomniała, że rodzice mieszkają w Galicji w Hiszpanii, ale od lat się nie kontaktowali. Stare rany, mówiła, najlepiej pozostawić zamknięte. Pałac zastanawiał się teraz, czy te rany znowu się otworzyły. Tymczasem Charlotte zaczęła przejawiać subtelne oznaki niepokoju. Nadal była grzeczna, opanowana, ale przestała prosić o Maję przed snem, nie przynosiła książek do kącika czytelniczego i chodziła wolniej. Nawet jej kucyk był związany inaczej niż zwykle. Podczas kolacji zapytała matkę, czy nianie tęsknią za dziećmi, gdy odchodzą. Kate odpowiedziała spokojnie. Oczywiście, zwłaszcza gdy je kochały. William poprosił personel, by jeszcze raz sprawdzili pokój Mali, szukając notatek, dzienników, jakiegokolwiek śladu wyjaśniającego jej odejście. Maria notowała wszystko, od harmonogramów karmienia po upodobania w wstążkach do włosów. Mała dziennik na każdy miesiąc służby, starannie opisany i ułożony w drewnianym pudełku pod biurkiem. Jednak nigdy nie zapisała, dlaczego odchodzi. Kiedy Francis i inny asystent otworzyli szuflady po raz drugi, znaleźli coś niezwykłego, osobiste notatniki w miękkiej brązowej skórze. To nie były oficjalne zapiski, lecz ludzkie refleksje, myśli, które nigdy nie ujrzały światła dziennego. Pierwsze zdanie w jednym z dzienników brzmiało: niania daje wszystko, ale kto daje jej coś w zamian? Każda notatka tworzyła prywatną kronikę wspomnień, pierwszy śmiech Charlotte, pierwszy krok bez pomocy, chwilę smutku. W ostatnich miesiącach ton zapisków się zmienił. W styczniu Maja pisała: Charlotte staje się samodzielna, mądrzejsza niż powinna. W lutym zaś notatki stały się bardziej osobiste, dziś wiadomość z Hiszpanii. Szpital, choroba serca. Poważnie, myślałam, że zakopałam tę część życia. Nie wiem, co robić. W marcu dodała: czuję, że żyję dwoma życiami jako Maria, niania i jako dziewczyna, która zostawiła Galicję. Może czas, by te światy wreszcie się spotkały.
Być może tylko w ten sposób poczuje się cała. Kate siedziała w salonie przy kominku, czytając notatki Marii. W pokoju panowała cisza, przerywana jedynie szelestem przewracanych kartek. William stał w pobliżu założonymi rękami, milczał. Z zapisków jasno wynikało, że Maja nie uciekła. Poszła za głosem, którego nikt inny nie mógł usłyszeć. Jednak jedno pytanie nie dawało spokoju. Dlaczego nie powiedziała im tego osobiście, zanim odeszła? Charlotte przestała czesać lalkę, co samo w sobie mówiło wiele. Kate szepnęła, dzieci czują więcej, zanim to zrozumieją. Myślę, że Charlotte to czuje. Koperta z pieczęcią nadal leżała nietknięta. Ani William, ani Kate jej nie otworzyli. Miała w sobie coś świętego, jakby przedwczesne otwarcie zdradziło zaufanie Marii. Trzy dni po odejściu niani Charlotte zniknęła podczas porannej lekcji sztuki. Pracownicy zauważyli, że nie siedzi na swoim miejscu, a w przedsionku rozprzestrzeniło się lekkie zaniepokojenie. Szybko rozpoczęto poszukiwania, ale to Kate znalazła córkę. Charlotte siedziała skrzyżowanymi nogami obok wielkiego domku dla lalek w stylu wiktoriańskim. Budowały go razem z Mają przez lata, kawałek po kawałku. Teraz dziewczynka delikatnie zamykała przednie drzwi domku obiema rękami. Czy się chowałaś, kochanie? Zapytała łagodnie Kate. Charlotte pokręciła głową. Zostawiła coś dla mnie. Kate uklękła obok, próbując odczytać kierunek jej spojrzenia. W małej skrzynce na listy domku była złożona kartka zapieczętowana różowym woskowym sercem. Kate jej nie dotknęła. Chcesz, żebym przeczytała ją z tobą? Charlotte ponownie pokręciła głową. Powiedziała, ta jest moja. Sama w swoim pokoju przeczytała mały list. Jej usta poruszały się lekko, gdy palcem śledziła każde zdanie. Nie płakała, przynajmniej nie wtedy, lecz długo siedziała nieruchomo, trzymając kartkę, jakby była ciepła. Później tej nocy podała ją Kate. List zaczynał się od słów: Moja najdroższa Lachi, jeśli to czytasz, oznacza to, że już odeszłam i mam nadzieję, że zrozumiesz, że nie była to decyzja podjęta lekko. Nie zrobiłaś nic złego. Wręcz przeciwnie. Byłaś radością i dumą swojej rodziny na każdym kroku. Ktoś bliski, kto był daleko przez wiele lat, teraz mnie potrzebuje i czuję, że muszę być przy niej. Tak jak byłam przy tobie, gdy mnie potrzebowałaś, teraz muszę zrobić to samo dla niej. Staję się wyjątkową młodą kobietą, mądrą, wrażliwą i pełną cichej siły. Będzie mi brakować naszych codziennych rytuałów, opowieści i twoich inteligentnych pytań podczas herbaty. Pamiętaj, że jestem z ciebie dumna i zawsze będę, całym sercem. Niania Maria. Kate ocierała łzy podczas czytania, a William milczał przez kilka minut. W końcu powiedział: Ona nie tylko wychowywała Charlotte, ona kształtowała jej duszę. Ale został jeszcze jeden list, ten, który Maja zostawiła dla nich. W końcu byli gotowi go otworzyć. Koperta była cięższa, niż wyglądała. Gruby kremowy papier, idealnie złożony, złote inicjały M T T B. Leżała nieotwierana przez kilka dni, czekając na odpowiedni moment. Teraz, w ciszy gabinetu, gdy Charlotte spała, a światła pałacu były przygaszone, William i Kate otworzyli kopertę. Pierwsze słowo nadało ton, którego się nie spodziewali. To nie była rezygnacja. To był list wdzięczności w ukrytej formie. Pismo Marii było tak precyzyjne jak zawsze, lecz emocje w atramencie były wyraźnie wyczuwalne. Zaczęło od wyrażenia głębokiej wdzięczności. Dziesięć lat poświęconych zaufaniu, dziesięć lat obecności w świecie, którego zwykli ludzie nigdy nie widzą za królewskich murów. Każde słowo listu było przesiąknięte ciepłem, które mogło pochodzić tylko od kogoś, kto tulił Charlotte do snu przez ponad trzy tysiące nocy. Maria opisywała ją nie tylko jako księżniczkę, lecz jako dziecko pełne niewiarygodnej dobroci, nieograniczonej ciekawości i emocjonalnej głębi, którą trudno oddać słowami. Charlotte była świadkiem małych cudów codzienności, a Maja cierpliwie dokumentowała każdy z nich: pierwszy śmiech, samodzielne wstawanie, smutne chwile pod drzewem po przeczytaniu nieprzyjemnej wiadomości. Maja podkreślała, że jeśli kiedykolwiek w swoim życiu zrobiła coś dobrze, to było to, że pomogła Charlotte zrozumieć, iż bycie członkiem rodziny królewskiej nie oznacza bycia niedostępnym ani oderwanym od rzeczywistości. Każde popołudnie spędzone na herbacie, każda rozmowa, każda opowieść o świecie zewnętrznym były lekcjami, które pomagały dziewczynce rozwijać się w sposób pełny i świadomy. Maja widziała w niej osobę nie tylko godną podziwu, ale i niezwykle wrażliwą, zdolną do empatii i prawdziwej troski o innych. Jednak list nie był tylko hołdem dla przeszłości. Był w nim moment, który zupełnie zaskoczył pałac i wszystkich jego mieszkańców. Maria wyjawiła, że kilka miesięcy wcześniej odnowiła kontakt ze swoją matką w Hiszpanii, po dwudziestu pięciu latach milczenia i nieobecności w swoim życiu. Relacja zniszczona przez lata oddalenia, brak rozmów i głębokie emocjonalne rany teraz wymagała uwagi i wybaczenia. Maria przez dekady ukrywała swoje osobiste cierpienia. Nie zwierzała się ani przyjaciołom, ani nikomu w pałacu, nie opowiadała nawet najbliższym członkom rodziny królewskiej. Zmiana nastąpiła pewnego wieczoru w lutym. Podczas rutynowego usypiania Charlotte spojrzała na nią niewinnie i zapytała: „Masz też mamę?” To pytanie, choć pozornie proste, uderzyło w coś głęboko ukrytego w sercu Marii. Uśmiechnęła się, odpowiedziała tak, ale później prywatności pozwoliła sobie na łzy. Ten moment otworzył drzwi do przeszłości, które Maja myślała, że już na zawsze pozostaną zamknięte.
W liście napisała, że to niewinne pytanie poruszyło w niej małą dziewczynkę, którą przez lata pozostawiała w cieniu własnych obowiązków. Zrozumiała, że przez całe życie poświęcała się innym, pomagając im czuć się zauważonymi i kochanymi, a sama zaniedbała własne potrzeby emocjonalne. Twoja córka przypomniała mi, że ja też jestem czyjąś małą dziewczynką i zasługuję na zamknięcie pewnego rozdziału w moim życiu. Maria opisała też swoje plany. Nie chodziło o ucieczkę ani porzucenie pałacu. Chciała spokojnie odwiedzić Galatię, zmierzyć się z przeszłością i odzyskać własną przyszłość. Chciała zakończyć dawno otwartą historię z matką, uporządkować swoje życie i zrozumieć, kim jest poza rolą niani, poza obowiązkami, które przez dziesięć lat wypełniała z perfekcją. Każde zdanie było przepełnione emocjami, które dotykały najgłębszych zakamarków duszy. Pisała o swoim bólu, o poczuciu straty i odpowiedzialności, które niosła przez lata, a także o miłości, której doświadczała pracy Charlotte. Maria ujawniała w liście swoją prawdziwą tożsamość emocjonalną człowieka, który przez dekady ukrywał swoje potrzeby, by w pełni poświęcić się innym. List stawał się kroniką życia niani, jej refleksji nad czasem, rolą, miłością i odkrywaniem samej siebie. W końcu Maja wyraziła dumę i uznanie dla Charlotte. Pisała, że obserwowanie jej wzrastania w mądrą, empatyczną i silną młodą kobietę było dla niej największym darem życia. Podkreśliła znaczenie wspólnie spędzonych chwil, codziennych rytuałów i zwykłych rozmów, które pozostaną w jej sercu na zawsze. Ten list nie był jedynie pożegnaniem, lecz głębokim, intymnym świadectwem życia w pełni oddanego miłości, pracy i odnajdywaniu samego siebie w cieniu obowiązków. Wreszcie pojawiły się słowa, które całkowicie wypełniły pokój ciszą, jakby czas na chwilę przestał płynąć. Nie odeszłam, ponieważ byłam zmęczona ani dlatego, że chciałam uciec od obowiązków. Odeszłam, ponieważ musiałam odnaleźć siebie na nowo po latach życia jako niania Maria, po dekadzie, w której całe moje życie podporządkowałam trosce o innych. Dziękuję wam, że dzięki waszej córce mogłam znów spotkać własne ja, które tak długo było uśpione i zapomniane. Na końcu listu, napisanego starannym, ale tym razem nieco drżącym pismem, pojawiła się jeszcze jedna linia, jakby szept serca. P S powiedz Lachi, moja słoneczniczka nadal tańczy. List został ostrożnie umieszczony w archiwach pałacu, ale jego echo nie zniknęło wraz z zamknięciem koperty. Następnego ranka William i Kate usiedli w ciszy przy kominku, aby opowiedzieć Charlotte, co Maja napisała. Słowa pełne były prostych, a jednocześnie głębokich prawd, splecionych z czułością i wdzięcznością. Charlotte nie zadawała pytań, jej młode oczy patrzyły z zrozumieniem i powagą. Skinęła głową i szepnęła cicho: myślę, że jest szczęśliwa.
W tych słowach było więcej niż tysiąc wyjaśnień, była w nich radość, ale też smutek, tęsknota i akceptacja. Kilka dni później do pałacu dotarła niewielka paczka, starannie zaadresowana do Charlotte. W środku znajdowała się pocztówka z Galatii, malownicze wybrzeże, złociste pola słoneczników falujące na wietrze, krajobraz pełen światła i wspomnień. Na odwrocie, w starannym, niemal kaligraficznym piśmie Mali, widniała krótka notatka. Nadal tańczysz, ty też. Dobrze. Charlotte włożyła pocztówkę do szkatułki na biżuterię, obok przyciśniętego płatka róży, symbolu dziecięcych wspomnień i więzi, której nikt nie mógł naruszyć. Ta pocztówka stała się jej tajemnicą, cenną i świętą, codziennym przypomnieniem o miłości i oddaniu Marii. Kilka tygodni później pałac powołał nową nianię, Elizę Bellamy, kobietę cichą, łagodną i pełną szacunku, która przeszła szkolenie pod okiem Marii w Norland. Nie próbowała zastąpić Marii ani wypełnić jej miejsca. Zamiast tego kroczyła obok Charlotte z empatią i delikatnością, szanując pamięć Marii i pozwalając, by dziewczynka zachowała w sercu wszystkie nauki, gesty i miłość, którą otrzymała przez te wszystkie lata. Każdy dzień z Elizą był lekcją cierpliwości, delikatności i harmonii, a jednocześnie przestrzenią, w której przeszłość i teraźniejszość splatały się w piękną opowieść o wzrastaniu, miłości i odzyskiwaniu siebie. Ślad Marii był obecny w każdym detalu życia Charlotte, subtelny, ale nie do przecenienia. Każdy gest księżniczki przypominał nauki i cierpliwość niani, która przez dziesięć lat była jej przewodnikiem, opiekunką i powierniczką. Kiedy Charlotte nakładała serwetkę przy stole, robiła to z taką samą starannością, z jaką Maja pokazywała jej, jak należy składać każdy fałd. W cichych chwilach przed snem powtarzała słowa modlitw, które Maja szeptała na dobranoc przez tysiące nocy, a każdy zwrot był lekcją szacunku i miłości. Nawet najdrobniejsze rytuały codzienności, od układania zabawek po powitanie każdego członka personelu pałacowego z imienia, stały się czymś więcej niż nawykiem. Były świadectwem trwałego wpływu Marii na życie księżniczki. Pewnego wiosennego popołudnia Charlotte poprosiła, aby posadzić słonecznik w ogrodzie, tuż obok ławki, na której Maria zwykła czytać jej na głos. William z łopatą w dłoni przygotowywał ziemię, Kate podlewała nasiona, a Charlotte z niezwykłą troską wciskała je palcami w glebę, dokładnie tak, jak Maja pokazywała jej przez lata. Czy myślisz, że Maja to zobaczy? Zapytała, unosząc spojrzenie ku niebu. Kate odpowiedziała cicho, ale pewnie, nawet jeśli nie zobaczy, poczuje to w swoim sercu. Ten drobny akt stał się symbolicznym łącznikiem między przeszłością a teraźniejszością, między Mają a Charlotte, między naukami a życiem, które nadal kwitło dzięki nim. Każdy dzień przynosił nowe dowody na to, że Maja wciąż żyje w nawykach, zachowaniach i wyborach Charlotte. Księżniczka powtarzała historię z dzieciństwa swojego rodzeństwa w taki sam sposób, w jaki Maja opowiadała jej historię.
Gdy brała udział w oficjalnych wydarzeniach, jej spokój i pewność siebie były odbiciem lat cierpliwego przewodnictwa Marii, które ukształtowało jej charakter. Nawet w prostych czynnościach, takich jak podanie ręki nowemu członkowi personelu lub pomoc młodszemu dziecku w nauce, Charlotte stosowała metody Marii, nieświadomie przekazując ich mądrość dalej. Wpływ Marii był tak głęboki, że każdy, kto obserwował Charlotte, mógł odczuć obecność niani w subtelnych gestach, w sposobie, w jaki księżniczka patrzyła na innych, w jej cierpliwości wobec małych frustracji codzienności, w empatii wobec tych, którzy potrzebowali wsparcia. Maria nauczyła ją, że miłość i troska nie zawsze muszą być wielkie i spektakularne. Czasem najważniejsze jest, aby być obecnym, uważnym i konsekwentnym w drobnych, codziennych aktach dobroci. Ten słonecznik, delikatnie kołyszący się w wietrze, stał się symbolem trwałego dziedzictwa Marii. Każdy liść, każdy kwiat przypominał księżniczce o niani, która poświęciła swoje życie, aby ktoś czuł się kochany i widziany. To nie był tylko kwiat w ogrodzie, to był symbol cierpliwości, miłości i niezłomnego oddania, które pozostawiły ślad w sercu Charlotte. Kiedy księżniczka patrzyła na ogród, widziała nie tylko przyrodę, ale także historię, wspomnienia i nauki, które kształtowały jej sposób myślenia, postępowania i reagowania na świat. Charlotte nosiła Maję w sercu w każdej chwili swojego życia, w każdym uśmiechu, w każdym geście dobroci wobec innych. Nawet po jej odejściu, Maja wciąż była częścią księżniczki, niewidoczna dla oczu, ale obecna w każdej decyzji, każdym spojrzeniu pełnym empatii i każdej drobnej rutynie, która codziennie przypominała o latach wspólnej opieki i nauki. To dziedzictwo nie miało końca, było częścią osobowości Charlotte, jej sposobu bycia w świecie, sposobu, w jaki traktowała innych i siebie samą. Każdy, kto znał historię Marii i Charlotte, mógł dostrzec w tych małych gestach ogrom miłości i wpływu. Od sposobu, w jaki księżniczka przygotowywała się do snu, po radosne chwile spędzane w ogrodzie, w każdym ruchu i decyzji żyło echo Marii. Nawet nowe zwyczaje, które Charlotte wprowadzała, były cieniem dawnych nauk, subtelnie, lecz niezmiennie przypominając o tym, kim była Maria i jak głęboko wpłynęła na życie księżniczki. Na zakończenie tej niezwykłej historii pamiętajcie, jak wielki wpływ może mieć jedno oddane serce w życiu drugiego człowieka. Maria nie była tylko nianią, była przewodnikiem, nauczycielką i opiekunką duszy małej księżniczki, a jej troska i cierpliwość zostawiły niezatarty ślad w sercu Charlotte. Każdy gest, każda lekcja i każda chwila wspólnego czasu uczyniły życie Charlotte pełniejsze, bogatsze i pełne miłości. Jeśli podobała Ci się ta historia i chcesz odkrywać kolejne wzruszające opowieści, koniecznie subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych emocjonujących historii, które uczą, wzruszają i inspirują do refleksji nad życiem, wiarą i miłością. Na zakończenie pozostawiamy przesłanie biblijne, które idealnie oddaje przesłanie tej historii. I dzieci są dziedzictwem Pana, owocem łona nagrodą.
Psalm sto dwadzieścia siedem i trzy dziesiąte. To przypomnienie, że troska, miłość i poświęcenie wobec drugiego człowieka, zwłaszcza najmłodszych, jest darem, który trwa na zawsze i kształtuje przyszłość w sposób niewidoczny, ale potężny.